Dzień dobry i witam ze słonecznej Madery. Zbieram się właśnie na lotnisko, bo przyjeżdża do mnie pewien gość razem z rodziną, więc lecę go powitać. Jak on leci, ja też lecę. Pozdrowienia z lotniska na Maderze. Ogólnie jak ktoś przyjeżdża na Maderę, to jest taki fajny autobusik, się nazywa Aerobus. Ja dzisiaj nim nie jadę, bo przyjechałem samochodem, ale jest Aerobus, który stąd sobie jeździ chyba 2 razy w ciągu godziny i 5 euro do Funchal. Największy bajer lotniska na Maderze jest taki, że tam, mało to widać z tej strony, ale tam jest dobudowane lotnisko, czyli ten pas był za krótki i dobudowano. Są takie duże pale pod spodem, nawet pod tym lotniskiem można jeździć, jest tam droga i parę innych rzeczy, ale jest dobudowany pas, bo się nie mieściło nigdzie wylądować samolotem <laughs> na tej wyspie. Plus mała rzecz, że latanie na Maderę jest bardzo bezpieczne, bo tylko najlepsi piloci tu lądują, nie puszczają tutaj początkujących, bo lądowanie nie jest takie proste. I jak kiedyś sobie kupię private jeta, to będzie właśnie tutaj tam stał razem z innymi. Na razie jeszcze nie, bo nie mam tyle pieniędzy, ale kiedyś może zobaczymy. Gdzie nasi goście?
Bom dia, senhores e senhoras. Eu sou Marcin, de Polonia.
Ludzie odebrani. Dzień dobry.
Czy po prostu nagrywasz materiał dla kolejnych przyjezdnych gości, potencjalnych partnerów?
Tak, bo to jest mój tajny plan, żeby po prostu więcej ludzi na Maderze, więcej Polaków na Maderze.pl. Dzień dobry, witam trochę potem, w piątek, po południu, po pracy na plaży w Kalecie. Tu nasza ekipa. Dzisiaj mamy super temat, bo już Państwo Osman są u nas zadomowieni. Dzisiaj mamy ciekawy temat, bo dzisiaj zajmiemy się kwestią, jaki biznes jest najlepszy. Jednoosobowy, mała firma, duża firma, czy może spółki akcyjne i rola inwestora. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I miałem przyjemność przechodzić prawie przez każdą drogę. W tej chwili mam u siebie 10 spółek, w które jestem zaangażowany. Niedługo będzie 11, 12, ale przechodziłem drogę firmy jednoosobowej. To był mój początek, gdzie byłem sam, żadnej pomocy, trochę księgowości zewnętrznej, ale byłem tylko sam jak palec. I zaraz pytamy moich gości, co o tym sądzą. Panowie, mam do was pytanie. Czy firma jednoosobowa, gdzie nie mamy pracowników, to jest dobry pomysł, czy zły pomysł? Jakie macie o tym zdanie?
Znaczy ja jestem fanem <laughs> nieposiadania pracowników, więc no tak im mniej, tym lepiej.
Zero? Ale czemu?
No, mniej na głowie.
Ale mniej zrobisz.
Nieprawda. Mniej zrobisz, ale nie, że mniej zarobisz.
Więcej zrobisz?
Pytanie, jak to definiować? Czy pracownik to jest osoba, którą zatrudniasz, czy pracownik to jest osoba, która na przykład wystawia ci faktury za coś, co robi. I po prostu cię wyręcza w różnych zadaniach. Bo ja na przykład jestem znowu fanem delegowania jak najwięcej rzeczy, ale różnie mi to wychodzi.
Ale Paweł ma firmę KS Investments.
Czasami lepiej, czasami gorzej.
Nie, KE, coś w tym stylu.
KNS, tak.
KRS Investment.
I masz też tą firmę, która... Ta ekipa.
Tak, to jest w ramach tej firmy.
Ci blogerzy nie.
Ale tam masz dużo osób zatrudniasz.
Tak.
To dlaczego zatrudniasz dużo osób?
No bo nie dałbym rady zrobić tylu rzeczy, ile robi 13 osób w mojej firmie.
A Marcin mówi, że lepiej mieć mniej.
Zależy jaki biznes. Ja mam pół procesów ludzkich wydelegowanych na firmę na przykład Imker i tam musiałbym mieć u siebie z 5 osób na etacie przynajmniej i halę 300 metrów, żeby obsłużyć nasze rzeczy. A tak to wszystko leci na zewnątrz, na outsource pełen.
Jak widzimy, posiadanie jednoosobowej działalności firmy jest i ma sens. Sam też to lubiłem, duża swoboda, natomiast gdy nie wydelegujemy naszych zadań, to tak naprawdę ciągle musimy pracować i pracować i pracować. Gdy nie pracujemy, nie zarabiamy. Chyba że mamy jakąś formę aplikacji, która zarabia, albo formę wydelegowania procesu do firm zewnętrznych, no ale wtedy tak naprawdę trochę jesteśmy dalej firmą, która zatrudnia ludzi, tylko ci ludzie nie są nasi, a są zewnętrzni. Dalej musimy tego pilnować, bo jak czegoś nie dopilnujemy, może coś nie działać. Ale jednoosobowa działalność na pewno w momencie, gdy jesteśmy sami i chcemy podróżować i mieć może trochę tych pieniędzy, ale nie za dużo, jest całkiem dobrym pomysłem. Przechodzimy do drugiej kwestii. Czy lepiej mieć mały zespół, czy lepiej mieć duży zespół? Zapytamy naszych cudownych panów. Panowie, drugie pytanie.
Tak.
Czy lepiej mieć mały zespół, czy lepiej mieć duży zespół? Załóżmy 5 osób, a 500 osób.
Snajperzy. Ja jestem snajperów, 5 osób, misja robią ten, nie 500. Tak, to Marcin Osman. Im mniej, tym. Snajperzy.
To zależy od czego.
<laughs>
Kolejne pytanie Mirek zapyta.
Najlepiej...
Zapytanie, ale nie możesz rozpocząć odpowiedzi od zdania zależy.
No, ale wszystko zależy od tego, co chcemy robić, bo jeżeli chcemy mieć międzynarodową firmę w różnych krajach, różne rzeczy robić i mieć tego naprawdę dużo i potrzebujemy tej skali, no to nie ma...
To snajperzy.
No to możemy podzielić ten duży zespół na mniejsze zespoły, tak się chyba najlepiej zarządza takimi ludźmi, nie wiem, bo ja nie mam aż tak dużej firmy, ale no nie da się zrobić multimilionowej, międzynarodowej firmy bez zatrudniania dużej liczby ludzi. A gdzie jest Piotrek?
A to nie jest prawda, co mówisz. A tak serio, serio, Paweł, to mówisz to w taki sposób, jakby to była taka prawda 01, a
Nie, no.
Okej, to mówię, zależy, no ale jak chcesz mieć Starbucksa...
Że nie da się tego zrobić. Ale chcesz mieć Starbucksa czy dużą firmę, która jest przychodowa, dochodowa i zyskowna?
Jak widzimy, nie ma jednej dobrej odpowiedzi, bo teraz zależy.
Zależy.
Jedni ludzie mają tak, i poznałem paru takich ludzi w ostatnich czasach, którzy tą kwestię finansową mają gdzieś. Mają na przykład cel, żeby zbudować firmę, która ma 1000 osób i ma 5 krajów, które działają. A są inni, którzy wolą mieć bardzo mały zespół, zarabiać sobie te skromne 100 tysięcy miesięcznie na konto już po podatkach i sobie spokojnie żyć z miesiąca na miesiąc, delikatnie tylko optymalizując procesy. Budowanie dużego zespołu ma taki jeden duży minus, że ekstremalnie zwiększamy koszta operacyjne. Czyli gdy chcemy, załóżmy, gdy mamy jedną osobę, płacimy jej załóżmy 5 tysięcy albo 10 tysięcy, załóżmy 10. Gdy mamy 10 osób, mamy 100 tysięcy miesięcznie. Mamy 100 osób, mamy milion miesięcznie. Teraz, gdy mamy świetne finansowanie i duże przychody, jest super. Ale gdy nam się powinie noga, coś, no to co wtedy? Albo musimy brać kredyty, albo się finansować, albo zwalniać ludzi. Nie mamy innej opcji, więc budowanie dużego, dużego zespołu jest bardzo fajne, jeżeli mamy już opracowany model biznesowy i wszystko pięknie działa. Gdy mamy mały zespół, mamy łatwiejsze manewrowanie. Nie zrobimy takich dużych wyników, chyba że znamy jakieś tajne triki albo mamy fajny model biznesowy, ale zespołem jest zawsze dużo zabawy. Dobrze ułożony można fajnie uratować życie. I dochodzimy do ostatniego pytania dzisiejszej rozmowy. Czy lepiej mieć jedną firmę, czy lepiej mieć wiele firm? Spytamy naszych ekspertów. Czy mogę wam przerwać?
Proszę.
Słuchajcie, to jest ostatnie pytanie. Czy lepiej mieć jedną firmę, czy lepiej mieć wiele firm? Bo obaj macie więcej niż przynajmniej jedną spółkę.
Więcej.
To po co?
Dywersyfikacja.
Tylko jedno słowo?
Dywersyfikacja, różnorodność.
Że jak jedno umrze, to drugie będzie żyło?
Nie, nie zakładam spółki po to, żeby tam jedna zdechła, druga żyła sobie. No tak dzielę sobie ten torcik na różne rzeczy.
Ale dzielisz w jakim celu?
Dywersyfikacja. No żadna z nich nie robi książek, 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 książek.
A, rozumiem, okej. A ty, Pawle, bo ty masz różne też przedsięwzięcia.
Tak, ale to wyniknęło głównie z tego, że robiłem różne przedsięwzięcia z różnymi ludźmi i to jakby ciężko jest połączyć wszystkich razem, więc tak wiesz, co spółka, to inni współwłaściciele.
No ale Paweł, ale po co?
Tak?
Czy nie lepiej się skupić na jednym biznesie?
Jeden pewnie jest wiodący, prawda?
Jeden jest zawsze wiodący, a reszta uzupełnia, ten jeden wiodący, ale też wiesz, no nie wiesz, co będzie za 5 lat i jak będzie wszystko wyglądało, więc dobrze jest dywersyfikować, jak powiedział kolega Marcin.
Czyli też jak coś się stanie złego, zawsze będzie coś dobrego. Albo jak coś pójdzie w górę, to nie wiemy, co pójdzie w górę.
Ale wszystko się kończy dobrze, ale nie od razu. Wszystko jest pozytywny endgame.
Marcin jest w ogóle najbardziej optymistyczną osobą.
Wszystko.
Nieważne, czy pada, czy świeci, zawsze jest dobrze.
Mirek, ja muszę to powiedzieć. Na tym wyjeździe nie mogło być lepiej niż jest.
Lecę w tej chwili na obiad, natomiast podsumuję jeszcze tę część.
Sam osobiście w tej chwili mam dużo spółek i wchodzę troszeczkę w buty takiego inwestora. Kupujemy teraz jedną spółkę i ta gra jest inna, ale też wymaga znowu dużego zespołu, a przynajmniej odpowiedzialnego zespołu, ponieważ gdy mamy dwie firmy, nie jesteśmy w stanie w tych dwóch firmach działać na 100%. I jak mamy 10 firm, nie jesteśmy w stanie w tych 10 firmach działać na 100%. Potrzebujemy wtedy mieć ludzi, o tu moja córka, cześć Ula. Potrzebujemy wtedy mieć ludzi, którzy są w stanie tymi spółkami kierować. Tak jak dzisiaj właśnie do godziny 14, od samego poranka, od 8, byłem na telefonach w temacie negocjacji, dopinania deala, który kupujemy firmę. I gdy mamy więcej firm, dużo czasu spędzamy na takich kwestiach operacyjnych wyżej niż działanie jednej firmy. Więc moja zawsze rekomendacja jest taka, że jak ktoś w ogóle zaczyna, skupić się na jednym biznesie. Tak jak my zaczynaliśmy Chmurowisko. Chmurowisko było naszą pierwszą firmą, pierwszą spółką, firmą IT. I dopiero gdy ta firma działa i najlepiej działa bez nas, wtedy można rozważyć to, żeby ewentualnie zrobić drugą firmę. Albo jak niektórzy, bo też mam takich znajomych, którzy mają firmy 100 milionów plus przychodów rocznie i skupiają się tylko na tym jednym biznesie. Nie ma jednej odpowiedzi, nie ma jednej drogi. Dla jednych osób jednoosobowa firma jest lepsza, dla innych ludzie do zatrudniania są lepsi, dla innych duże firmy, dla trzecich bycie właścicielem wielu spółek, które się rozwijają niezależnie w różnych branżach. To jest główne zdanie, które chcę przekazać na koniec. Nie ma jednej dobrej odpowiedzi. Jak ktoś mówi, że jest tylko jedna dobra odpowiedź, to nie istnieje. Zawsze to zależy. To zależy od tego, co my potrzebujemy, co czujemy, ale zawsze najlepiej zacząć od jednoosobowej firmy, nauczyć tych procesów, potem założyć jakąś spółkę swoją pierwszą i potem ruszać dalej.
Baby shark. Tu, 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 tu.
Dobra. Aha, i napisz pod spodem trochę o sobie. Napisz, czy masz jednoosobową firmę, czy spółkę, czy większą firmę i w którym kierunku idziesz. Dziękuję. I nie zapomnij zasubskrybować. Pa!